Halo, halo, słuchajcie. Poprzyglądałem się różnym tabelkom, które tutaj są. Ja wam powiem tak. Jak ja wam tam popisałem wcześniej, że idzie się na tym nieźle dorobić, to jest w zasadzie prawda, idzie się na tym nieźle dorobić. Idzie naprawdę nieźle się dorobić na hangarze. Ale niestety jest jeden pewna rzecz. Głównie problemem hangaru w zasadzie nie były tak czy siak od samego początku liczby, tylko trudności ze zdobywaniem tych paczek. Tutaj też wam rzucę od razu właśnie w tych Excelach tabelkę, która jest na solo osób oraz dalej, nie? Jak tutaj widzicie, no są konkretne liczby, że w sumie te, co są zaznaczone tutaj, czyli te medykamenty, chemikalia i prochy, one są po 4 minuty. Jednakże kiedy już gramy z kimś, no to trzeba pododawać każdą minutę do każdej, jakby no, trzeba dodać tą oto liczbę do każdego, no w sensie tą liczbę plus minuta z każdą osobą. Czyli dla przykładu, na przykład lepszy towar, niech będą te chemikalia, mamy 3, jak gramy we dwóch. Mamy 4 plus 3, czyli mamy 7, gramy w 3 mamy 8, gramy w 4 mamy 9. O, jest dużo bardzo czasu, jednakże to się znacznie bardziej opłaca, gdyż taki magazyn szybciej zapełnisz. Jednakże trzeba powiedzieć, że mimo wszystko na tej premii naprawdę wychodzisz nieźle. Dlaczego? Bo jeszcze jest rzeczywiście, tak jak wtedy nie byłem pewny, mamy coś takiego jak premię. Mamy premię po prostu od graczy. Co za tym idzie, na pełnej hangarze jest szansa, jak to sprzedasz, że zarobisz prawie 8 milionów. Wiecie, ile to jest 8 milionów? To jest bardzo dużo, naprawdę, powiedzmy. Powiem wam naprawdę, to jest mega duża liczba. Trzeba to przyznać, 8 milionów to jest całkiem nieźle. Jednakże no mówię, minusem całego w sobie hangaru jest to, że jeżeli nie masz ludzi, no to się nie zarobisz. Nie dorobisz się zwyczajnie, bo grając samemu, zanim nazbierasz ten jeden towar, minie ci z 8 godzin. To nawet żeby potem sprzedać to na publiku, bo to są kilka pojazdów się może zrespić, to wiecie, to jest ryzyko tak czy siak, co nie? To też trzeba wziąć pod uwagę, że to grasz ryzyko, ale no masz dużo większą stawkę. Jak byłoby w tym hangarze dokładnie to samo, co w paczkach dodali, czyli takiego gościa, który nam załatwia jakikolwiek losowy towar, ten biznes nie byłby taki zły. Nie oszukujmy się, bo jeżeli ktoś by robił tę paczkę, no to wystarczyłoby się tylko tam przenosić, kupować sobie bota, żeby to zrobił i tyle, nie? Mogłeś po prostu zasuwać. Fajna, fajna była to robota, co nie? Ale no cóż, jakby to można powiedzieć. No cóż, tak to po prostu tutaj wygląda. Naprawdę, jestem zdziwiony, że to tak zostało aż bardzo dobrze polepszone. Jednakże są takie sztuczki, jeżeli chodzi o ilość pojazdów, mianowicie do 10, jeżeli zbierzecie równo dyszkę tego towaru, macie jeden pojazd. Nie wiem, czy to komukolwiek się przyda wtedy, ale wiecie, to są konkretne jakby tabelki, wtedy możecie sobie zobaczyć, który najbardziej się opłaca do tych 10 pojazdów, bo to jest wtedy tylko jeden na sprzedaż. Na fullu macie 3 pojazdy, ewentualnie może wylosować misję, że tam może być tych kontenerów z 8, Chyba tak to było, chyba z 8 ich było, ale to jest taka chyba jedna misja, tak to chyba wszędzie są po 3 pojazdy, więc no tutaj to właśnie jest rzecz. No i później mówię, tam od 11 chyba do 30, chyba 2 i potem już są po 3, jak dobrze pamiętam, ale to wiecie, to jest tak trochę przez mgłę, ja to wszystko pamiętam. No ale ogólnie podsumowując, na hangarze idzie dobrze wyjść, jeżeli masz ludzi, jeżeli grasz samemu, możesz próbować, nie? Bo generalnie masz zniżki, jeżeli robisz. Musisz chyba 42 razy zrobić misję i wtedy masz zniżki na wszystkie pojazdy. Też to się przyda taka informacja, że przy okazji, jeżeli zbierzesz sobie te paski, czyli raz zapełnisz na fulla, wyjdziesz na tym dobrze. I w sumie to tyle mogę powiedzieć na temat tego hangaru. I już jutro możemy sobie przejść do napadów z randomami czy coś. Ostatni napad z randomami XD. No. Także to tyle. Do następnego, cześć.